Mojżesz jest jednym z najważniejszych proroków we wszystkich trzech wielkich religiach monoteistycznych – chrześcijaństwie, islamie i judaizmie. Czy to możliwe, że Bóg tych trzech religii był właściwie niczym więcej tylko wulkanem? Jak przeczytamy, jak Mojżesz opisuje Boga w Biblii, to jest to w zasadzie dokładny opis wulkanu.
A Pan szedł przed nimi podczas dnia jako słup obłoku, by ich prowadzić drogą, podczas nocy zaś jako słup ognia, aby im świecić, żeby mogli iść we dnie i w nocy. Nie ustępował sprzed ludu słup obłoku we dnie, ani słup ognia w nocy. O świcie spojrzał Pan ze słupa ognia i ze słupa obłoku na wojsko egipskie i zmusił je do ucieczki. I zatrzymał koła ich rydwanów, tak że z wielką trudnością mogli się naprzód posuwać. Egipcjanie krzyknęli: uciekajmy przed Izraelem, bo w jego obronie Pan walczy z Egipcjanami. Trzeciego dnia rano rozległy się grzmoty z błyskawicami, a gęsty obłok rozpostarł się nad górą i rozległ się głos potężnej trąby, tak że cały lud przebywający w obozie drżał ze strachu. Góra zaś Synaj była cała spowita dymem, gdyż Pan zstąpił na nią w ogniu i uniósł się dym z niej jakby z pieca, i cała góra bardzo się trzęsła. Wtedy cały lud, słysząc grzmoty i błyskawice oraz głos trąby i widząc górę dymiącą, przeląkł się i drżał i stał z daleka. A wygląd chwały Pana w oczach Izraelitów był jak ogień pożerający na szczycie góry. Mojżesz wszedł w środek obłoku i wstąpił na górę. I pozostał Mojżesz na górze przez 40 dni i przez 40 nocy.
Wtedy zbliżyliście się i stanęliście pod górą, a góra płonęła ogniem aż do nieba, pokryta mrokiem, ciemnością i chmurą. I przemówił do was Bóg wasz Jahwe spośród ognia. Dźwięk słów słyszeliście, ale poza głosem nie dostrzegliście postaci.
Czy nie jest bardziej prawdopodobne, że Izraelici zobaczyli wulkan, a widząc go po raz pierwszy raz w życiu pomyśleli, że to Bóg?
Nasze pojęcie o Bogu decyduje o naszej postawie wobec Niego. Tak więc ogromne znaczenie ma to, aby było ono właściwe. Do atrybutów Boga, takich jak wiekuisty, samowystarczalny, niezmienny, wszechwiedzący, wszechobecny, wszechmocny, święty, miłujący, stwórca, należy dodać gorący, świecący, dymiący, palący, jest niemalże jak lawa. Można dostrzec pewne podobieństwo między Bogiem Jahwe i Zeusem. Obydwaj upodobali sobie góry. Dla Zeusa takim miejscem był Olimp, a dla Boga Jahwe góra Synaj.